Cześć, siemanko, z tej strony Hodowla Kuby. Dzisiaj nakarmimy moje króliki i pokażę Wam, czym je karmię. Oto jest karma, którą karmię swoje króliki. Jest tu zmieszany owies z granulatem dla królików, więc zaczynamy karmić. Zaczniemy od moich najmłodszych królików, które są ogółem na sprzedaż, będą widzicie to w innym filmie. Jak widać, zaczynają ładnie jeść wszystkie. Teraz nakarmimy samczyka mojego nowozelandzkiego białego i moją samiczkę mieszańca. Za chwilę przyniosę siano i nakarmimy je jeszcze dodatkowo sianem, bo trawa jest mokra. Jak widać, przyniosłem już siano dla moich królików, więc zaczynamy karmić. Tu już mamy gotową porcję siana dla mojego samczyka, więc szykujemy teraz do samicy. Tu już, jak widać, mam porcję dla mojej samiczki. A na koniec większość siana dostają młode, bo one bardzo dużo pochłaniają jedzenia. I to jest prawie koniec moich obrządków przy królikach, lecz dolejemy im jeszcze wody. To jest na tyle z moich obrządków, więc dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli dobijemy dziesięć subskrypcji na moim kanale, pojawi się jakiś specjal.